Nagrywanie. Mamy materiał, o co gracze pytają Google. Same mi się złe myśli nasuwają. <laughs> Ale dobra, jedziemy. Zobaczymy, o co gracze pytają Google. <laughs> Jeden materiał za daleko. Może tak być, może tak być. <laughs> Ale jedziemy.
Googlowanie staje się narzędziem dla boomerów. Nowe pokolenia wolą pisać z chat G P T, który indywidualnie i dokładnie odpowie im na wszelkie zadane pytania. Dlatego skorzystajmy z ostatniej szansy i sprawdźmy najciekawsze pytania, jakie gracze wpisują w Google. Oczywiście film inspirowany T V gry, ale nie robili tego od czterech lat, więc myślę, że pora na odświeżoną wersję. Czy asasyni istnieli? Jak najbardziej. A Ezio Auditore da Firenze pomógł Kopernikowi w ucieczce przed templariuszami. No dobrze, a tak na poważnie to istnieli. Aczkolwiek nie w taki sposób jak w grach. Asasyni, a dokładniej haszaszyni, a dokładniej nizaryci, byli irańskimi skrytobójcami, których głównym celem byli władcy, generałowie, duchowni i politycy. Do działań wykorzystywali sztylety i małe ostrza, ale raczej trzymali je normalnie w łapkach, a nie wysuwały im się spod rękawów. Zostali zniszczeni w trzynastym wieku przez Mongołów, co oznacza szpilka w G T A. Ikona szpilki na mapie G T A pięć to jest, jak wszyscy dobrze wiemy, sklep z butami. Jednakowoż nie polecałbym do niego zaglądać, jeżeli macie jedenaście lat, gracie na konsoli i wasi rodzice są w pobliżu. Jak schudnąć w G T A San Andreas? Jeść mniej, ruszać się więcej i ćwiczyć. Generalnie kontrowersyjny protip, ale można to przełożyć do życia realnego. Strzelanie do ludzi nie jest konieczne do zrzucenia kilogramów. Jak mieć romans z Judy w Cyberpunk? Judy to jedna z
Ty, Tiborek, mógłbyś ten ogólnie podzielić się z nami, co ty wpisujesz w Google.
postaci, którą poznajemy gdzieś na początku naszej przygody w grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Żeby oszczędzić spoilerów, nie będziemy się w nią dalej zagłębiali. A żeby odpowiedzieć na pytanie, nie będziemy się w stanie w nią zagłębić. Przynajmniej grając mężczyzną. Judy woli kobiety, więc jeżeli gramy kobietą, to możemy sobie z nią poromansować. Aczkolwiek C D Projekt nie planował początkowo, by Judy była lesbijką. Wnioskuję to dlatego, że w plikach gry są nagrane wszystkie kwestie głosowe związane z tym romansem, także dla męskiej wersji V.
Czyli generalnie nie możemy jej bzyknąć w cyberpunku? Bo ona jest les? To ciekawe.
Dopiero potem z jakiegoś powodu tę opcję wyłączono. Jeżeli ktoś bardzo, bardzo, bardzo chce, to istnieją modyfikacje, które umożliwią nam romans Judy grając męską postacią. Kiedy Half-Life trzy? Gaben nie potrafi liczyć do trzech. Wystarczy spojrzeć na inne tytuły. Czy granie w gry to grzech? Według różnych księży odpowiedź waha się między granie w gry komputerowe nie jest grzechem, o ile nie prowadzi do marnowania czasu na obowiązki i relacje, a granie w gry nagradzające zabijanie, propagujące różnego rodzaju demony, wzmacniające agresję i oddalające nas od Boga jest grzechem. Więc prawdopodobnie będziecie bezpieczni od grzechu, jeżeli jedyna gra, do jakiej się ograniczycie, to Tetris? Nie. Jak przestać grać w gry? Wyjść na dwór. Czemu Nacho jest w Far Cry trzy? Cofnął się w czasie i dla jaj zagrał postać z gry komputerowej. Ile czasu ludzie grają w gry? Średnio dziewięć godzin tygodniowo. Najmłodsze pokolenia być może wykręcają tyle dziennie. Czemu Polska jest zacofana w Euro Truck Simulator dwa? Ponieważ krajobraz Polski w E T S dwa istnieje tylko w okrojonej wersji z podstawki tej gry oraz lekko rozbudowany z dodatku Going East, mającego dwanaście lat. Twórcy oświadczyli, że wszelkie starsze dodatki otrzymają aktualizację, kiedy skończą update'ować podstawkę. Czy można nazwać dziecko Mario? Otóż prawo w Polsce, jeżeli chodzi o nadawanie imienia, mówi o tym, że rodzice mogą nadać dziecku co najwyżej dwa imiona, imię musi być podane w pełnej formie, nie jako zdrobnienie, musi wskazywać na płeć dziecka oraz nie może mieć charakteru ośmieszającego lub nieprzyzwoitego. Jeżeli podane imię nie spełnia tych
Czyli generalnie Tiborek nie może swojego syna nazwać Rafik.
kryteriów, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego może odrzucić
Ani Psikutas.
imię. Tyle, że nie wiem, jak często to robi, biorąc pod uwagę, że niektórzy ludzie mają wpisane w dowodzie Bartek. Wydawało mi się, że to zdrobnienie. No albo Seaman. <laughs> To już jest przesada. W każdym razie Mario nie jest zdrobnieniem, to włoska wersja Mariusza, wskazuje na płeć dziecka i raczej nie ma charakteru ośmieszającego lub nieprzyzwoitego.
Bez sensu. O, Mario Trójka, zajebiste jest. Uwielbiałem tą część.
W związku z tym, tak, można nazwać dziecko Mario. Można nawet Luigi. Po co Wiedźminowi dwa miecze? Srebrny ma na potwory, stalowy na ludzi. Stal jest trwalsza i lepiej nadaje się do walki z człowiekiem. Odporna na pancerz, nie łamie się przy uderzeniach o twarde materiały. W mitologii i folklorze srebro jest świętym, oczyszczającym metalem, który szkodzi wszelkim wampirom, demonom, upiorom i wilkołakom. A w świecie Wiedźmina wiele takich pokrak, więc srebro rani je skuteczniej. I choć w grach nosimy je ciągle na plecach, w książkach Geralt często srebrny miecz zostawiał na koniu i brał tylko na konkretne zlecenie. Czy złomowisko w G T A jest opłacalne? Dużo jak grasz to opłacalne być może, ale jak gracz casual to złomowisko w G T A nie jest opłacalne. Czy mapa Polski jest w Fortnite? W pierwszym rozdziale gry Fortnite gracze zauważyli podobieństwo mapy do mapy Polski. Na Poznań spadnie kometa, pisali internauci. Faktycznie jest to poniekąd podobne, szczególnie północny zachód, a jeżeli dodamy sobie fakt, że nad tą grą początkowo pracowało polskie studio People Can Fly, a jeżeli dodamy sobie fakt, że nad tą grą początkowo pracowało polskie studio People Can Fly, no to robi się naprawdę ciekawie. Niestety Epic Games nigdy nie potwierdziło, że wyspa wzorowana była na Polsce. W wywiadach i materiałach making of pojawiały się informacje o inspiracjach ogólnym terenem Survival Island, projektowaniu mapy pod kątem rozgrywki, a nie geografii oraz braku
Boże, kolejna gra, przy której ludzie tracą życie i czas. Fortnite.
odniesień do realnych krajów w układzie mapy. Czy twórca Lethal Company to fury? No cóż, wszystkie dowody wskazują na to, że tak. Twórca Lethal Company, znany jako Zeekers, Jest furasem. W niektórych swoich filmach używa takowego awatara i wspomina o udziale w jakimś furasowym konwencie. A to to nawet nie wiem, co to jest. Jak podnieść przedmiot w Gothic jeden? Jako że pierwszy Gothic nie miał klasycznego sterowania, do którego jesteśmy dzisiaj przyzwyczajeni, to pytanie nie jest aż tak bezsensowne. Żeby podnieść przedmiot w tej grze, musisz kliknąć lewy kontrol oraz strzałkę do góry. Jak chodzić w Pokémon Go bez wychodzenia z domu?
Ale, ale pokurwione.
<laughs> Jak zarobić bez pracy type beat. No ale dobra. Pierwsze, co będziesz potrzebował, to włączenie funkcji programisty. Zazwyczaj robi się to klikając parę razy na numer buildu twojego telefonu. Potem poszukaj na sklepie Google albo gdziekolwiek w internecie emulatora G P S. Najlepszy fake G P S dla Pokémon Go to chyba P G Sharp, ale jest wiele innych. Następnie twoje funkcje programisty się w końcu przydadzą, bo będziesz musiał podpiąć aplikację do symulowania twojej lokalizacji. I to w sumie tyle. W zależności od apki możesz chodzić, teleportować się i
Pamiętam, że grałem w te Pokemony i Wiedźmina, szybko mi się znudziło, bo za dużo trzeba było chodzić.
jakieś różne inne. Proces, który przedstawiłem, działa na Androidzie.
I szybko mój hype przeminął.
Na iPhone'ie się w teorii da, ale jest to trudniejszy proces. No i możesz wyrwać bana. Czemu gry są takie drogie? Jest popyt i jest podaż. Jak kupujesz co roku FIFA za trzysta pięćdziesiąt złotych, to się nie dziw, że nikt tych cen z dobrego serca nie obniża. A po drugie, mieszkasz w Polsce, więc wszyscy dystrybutorzy myślą, że stać cię na gry za pół tysiąca. Na szczęście inne kraje tego problemu nie mają, bo na Steamie płacimy najdrożej. Jak kupić tanio gry? Na promocjach albo na Instant Gaming, sponsorze tego filmu. Gry od pięćdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu procent taniej. I to na prawie wszystkich dostępnych platformach. A właściwie nie tylko gry, bo też Riot Pointsy, Robuxy, Valorant Pointsy, Xbox Game Pass, Windows, karty podarunkowe PlayStation, Tinder Gold też. No właściwie wszystko, co jest obsługiwane za pomocą klucza. Klucza w sensie ciągu znaków, nie takiego do drzwi. The King is Watching jest ostatnio popularną gierką.
O, w to chciałem zagrać.
Na Steamie kosztuje sześć dych, co jest uczciwą ceną. Na Instant Gaming cztery dychy, co jest uczciwszą ceną. Dodajecie do koszyka, płacicie czym chcecie, ja zazwyczaj blikiem, odbieracie klucz i wpisujecie w odpowiednie okienko. Macie segment trendujących gier,
Tak jest, też tak robię.
bestsellerów, polecanych gier, recenzji, newsów i preorderów. Chociaż akurat preorderów wam nie polecam kupować, tak ogólnie, <laughs> to ryzykowny biznesik. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie sprawdzić segment Frequently Asked Questions na stronie. Także polecam wam kliknąć pierwszy link w opisie i obczaić Instant Gaming. Nic was to nie kosztuje, a być może coś przykuje waszą uwagę. Oczywiście postępujcie z głową i porównajcie sobie ceny waszego wymarzonego produktu. Pierwszy link w opisie. Dlaczego tytani to rasiści? W Heroesach trójce jednostka Tytan posiada takowy opis. Strzela. Odporność na zaklęcia umysłu. Brak ograniczeń w walce wręcz. Nienawidzi czarnych. Jest to obrazek stary jak
Kurwa, serio? <laughs> Tak tam jest.
świat. Napis aktualnie nie wyświetla się już w taki sposób. A zabrakło w tym opisie słowa smoków.
Aha.
Pan Tytan nienawidzi czarnych smoków. Kwestia pewnie rozdziałki albo jakiegoś Limitu znaku. Dlaczego w Counter-Strike'u biegamy szybciej z nożem? Z logicznego punktu widzenia, nim lżejsza broń w ręku, tym mniejszy ciężar, tym łatwiej biec. Resztę broni mamy gdzieś, nie, nie wiem, w dupie, więc mniej wadzą niż trzymając je w ręku. Z punktu widzenia gry jest to o tyle spoko, że brak broni w ręku to ryzyko, bo nóż nie daje żadnej przewagi ogniowej, a więc w zamian za to dostajemy większą prędkość. No w sensie ryzykujemy bezbronnością za bycie szybszym. Jak jeść w Minecraft? Krok pierwszy, zdobądź jedzenie. Krok drugi, weź je do ręki. Krok trzeci, przytrzymaj prawy przycisk myszy. Czy od gier będę się garbić? Zależy od pozycji, w której siedzisz i od tego, ile siedzisz.
To jest dobre pytanie, no właśnie. <laughs>
Grając dziesięć godzin dziennie w takiej pozycji, zdecydowanie będziesz się garbić. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, czy warto? <laughs> Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Na który klawisz się chodzi w WoW? Pytanie wydaje się głupie, bo przecież porusza się tymi klawiszami co w każdej grze, ale myślę, że nie o to chodzi w pytaniu. Jeżeli się głębiej zastanowić, nasza postać biega, a nie chodzi. Żeby chodzić, musimy kliknąć ukośnik. Czy w Simsach można oddać dziecko? Jak w Simsach oddać dziecko do adopcji? Bez modów nie da się bezpośrednio oddać gdzieś dziecka, ale można przenieść je do innej rodziny albo po prostu z niej usunąć, jeżeli wcześniej wpisaliśmy kod testing cheats true. Czy da się przejść G T A bez zabijania? Nie da się, niektóre misje tego wymagają. Czemu jaja konia się kurczą w Red Dead Redemption dwa? Bo to realistyczna gra. Jaja, a właściwie moszna, kurczy się kiedy jest zimno, po to by zbliżyć jądra do wnętrza ciała. W taki sposób twoim jajom jest cieplej i się nie wychłodzą. Kiedy za to jest gorąco, moszna się rozluźnia, żeby jądra mogły się oddalić, a w efekcie ochłodzić. Muszą one utrzymywać stałą temperaturę na poziomie trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu stopni. Wtedy możliwy jest proces tworzenia
No, dbać o swoje jaja. Dobrze powiedziane.
plemników zwany spermatogenezą. Jestem pewien, że każdy widz, który jeszcze spermy nie produkuje, uśmiał się do łez słysząc te słowo. Teraz przełóż sobie to całe wyjaśnienie na konia i masz odpowiedź. Oczywiście jajca mogą się jeszcze skurczyć przez dotyk, stres, jakiś gwałtowny ruch i tak dalej, ale to chyba nie jest sedno pytania. Jak sprzedać narkotyki? W Schedule One. Wystarczy przełożyć umiejętności z prawdziwego życia. Dlaczego LoL jest hejtowany? LoL jest jedną z najpopularniejszych gier, więc to od razu niesie za sobą hejterskie konsekwencje. Ma toksyczne community, irytujących twórców, powtarzalny schemat i jest nastawiony na zysk mikrotransakcji. Na szczęście większość graczy LoLa jest świadoma swojej sytuacji i nawet sama się z tego śmieje. Ciężko nie być świadomym, kiedy nie wyszło się z domu od ośmiu miesięcy. Co się stanie, jak zapalę w My Summer Car? Zmniejszyć się poziom stresu, zwiększyć się poziom potrzeby siusiania, a jeśli zapalisz w łóżku lub w aucie z wyciekiem paliwa, możesz zdechnąć w pożarze. Także choć nie idzie dostać nowotworu płuc, palenie nadal zabija. Czy gry triple A umierają?
Niezbyt. Ich wzrost po prostu ulega stagnacji. Troszkę opowiedziałem na ten temat w tym filmie, chociaż on głównie skupia się na plusach gier indie, ale taki samo triple A też się kiedyś pojawi. Czy Valorant jest dla gejów? Nie! Valorant absolutnie nie akceptuje osób homoseksualnych. Przy instalacji gry sczytywane są twoje dane osobowe, wszelkie prywatne informacje i jeżeli zaawansowane systemy zabezpieczeń wykryją, że podobają ci się osoby tej samej płci, na twój dom nasyłana jest jednostka specjalna. Nie no, myślę, że nie ma problemu. Każdy gej może poczuć się w Valorancie jak w domu. Jak przerwać ciążę w The Sims cztery. To nie po bożemu, więc nie można tego zrobić. No chyba że wgrasz sobie mody, wtedy skrobi ile wlezie. Czemu FIFA to teraz F C?
<laughs> Ja pierdolę.
Seria gier FIFA była nazwana FIFA
Jeśli autentycznie ludzie takie głupoty pis- wpisują w Google, to jesteśmy zgubieni.
przez ponad trzydzieści lat. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim Electronic
O, segment fifowy tu jest. To jest segment dla tego, Tiborka.
Arts nie przedłużyła licencji z organizacją FIFA, także musieli zmienić nazwę. Jak nie wiadomo, o co chodzi,
No, to co ja zawsze mówię, FIFA nie żyje.
to chodzi o pieniądze. Krążą plotki, że FIFA chciała ponad miliard dolarów za przedłużenie licencji na kolejne cztery lata. E A uznało, że to za dużo, szczególnie że większość praw do lig, klubów i zawodników E A i tak pozyskuje oddzielnie przez inne organizacje. Czy w It Takes Two można grać samemu? Eksperci powiedzą, że nie, a ja powiem, że jak najbardziej. Tylko kup sobie dwa pady. To, czy będziesz je szybko zmieniać, czy sterować stopami, czy może grać jedną ręką na jednym i jedną na drugim, to już tylko twój wybór. Jak trafić do więzienia w Prison Architect? Okej, nie grałem długo w tą grę, ale ją pobiorę, żeby ci pokazać. Klikamy sobie Escape, dodatki, tryb ucieczki i na to więzienie. I to tyle. Łapa jak bochen chleba. Hello. Czy od grania psuje się wzrok? Bezpośrednio od grania nie zepsuje ci się wzrok. Jeżeli pytamy, czy od długotrwałego patrzenia się na monitor wydzielający światło niebieskie zepsuje ci się wzrok, to również nie. Niezależnie od tego, czy jest piętnasta i słońce za oknem, czy trzecia w nocy
No i widzicie, mi to balony.
i ciemno w pokoju. Jest to raczej niewygodne i męczące, ale nie niebezpieczne dla zdrowego oka przy normalnym użytkowaniu. Można spojrzeć sobie na różne badania, czy to Amerykańska Akademia Okulistyki, czy Royal Australian and New Zealand College of Ophthalmology <laughs> i wyciągnąć szybkie wnioski. Od ciągłego wpatrywania się w ekran wzrok się trwale nie zepsuje, ale może wystąpić suchość oczu, bóle głowy, tymczasowe rozmazanie widzenia albo najzwyczajniej zmęczenie oczu. W efekcie możemy mieć zaburzenia snu, krótkotrwałe problemy ze wzrokiem albo być rozdrażnieni. Są teorie, że od patrzenia na ekrany telefonów z bliska już od najmłodszego wieku jesteśmy bardziej narażeni na problemy z oczami będąc starszymi, ale czy to prawda?
Oho.
Nie wiem, to póki co tylko teoria. Jeżeli chcemy czuć się bezpiecznie od takich zagrożeń i generalnie lepiej się czuć, róbmy regularne przerwy od grania, mniej więcej co godzinę, używajmy komputera przy dobrym oświetleniu, a
Kurde, kto sobie robi przerwy od grania co godzinę? Jakiś kurwa pojeb.
Bez kitu.
nie w totalnej ciemności, mrugajmy częściej i co jakiś czas oderwijmy wzrok od komputera, choćby na pół minutki. Aczkolwiek, może twój wzrok jest popsuty i tego nie wiesz. Ja nie wiedziałem przez pół życia. Załóżmy, że spacerujesz sobie po parku, doceniasz piękno natury, wdychasz świeże powietrze i wszystko jest super.
Ale grafika.
Właśnie patrzymy z perspektywy twoich oczu. Jeżeli popatrzymy z perspektywy moich oczu, będzie wyglądało to tak. No, różnica mała. Jakieś kropki latają po ekranie, jakby urwał ci się zasięg na starym telewizorze. Im ciemniejsze miejsce, tym bardziej to widać. Byłem pewien, że każdy widzi w taki sposób. Mówię
Dobry symulator chodzenia, zagrałbym.
to dlatego, że znam parę osób, które też tak mają i też myślały, że to normalne. A więc nie, jeżeli macie jakieś mroczki, kropeczki, szum przed oczami, niczym na starej taśmie D V D, to macie najprawdopodobniej śnieżycę optyczną. Bezpośrednia przyczyna nie jest znana, aczkolwiek raczej nie jest to tyle co ubytek wzrokowy, co ubytek na bani. Jakaś nerwica, A D H D czy coś podobnego. Czy będę mądry przez gry?
Ubytek na...
<laughs> Gry są jak filmy na YouTube. Potrafią sprawić, że będziesz geniuszem i potrafią sprawić, że będziesz niepełnosprytny. Na to, który rodzaj filmu aktualnie oglądasz, to możesz odpowiedzieć sobie sam. I jeżeli wybrałeś pierwszą opcję, to znaczy, że znajdujesz się w drugiej grupie. Niestety ten żart będzie kosztować mnie z trzydziestu subskryberów. Także pamiętajcie, żeby zajebać sub, można mieć romans z psem w Stardew Valley. Nie wiem, kto zadaje takie pytania, ale nie, nie można mieć romansu z psem. <laughs> Ani ze świnią, choć są osoby, które pewnie by chciały. Czy osół to wirus? Jak najbardziej. Strach pobierać. Zepsułem pada przez FIFA. Jedyny taki udokumentowany wypadek na świecie. Czy możesz poślubić Paimon Genshin Impact? Nie, ale takie pytanie mnie nawet nie dziwi. Widziałem kiedyś sytuację, że chłop wydał parę tysięcy złotych na jakąś postać w grze ze wspólnej karty stanowiącej awaryjną poduszkę finansową dla niego i narzeczonej. No, narzeczeństwo
<laughs> Jaki pokurwiony typ jakiś.
tego nie przetrwało.
<laughs>
<laughs> Dobra, chłopie, co to jest? Z ostatniego filmu przybyło na kanał tysiąc dwieście osób. Spoko. Tutaj obiecana lista subskrybentów. Jeżeli was tu nie ma, to znaczy, że nie macie publicznych subskrypcji. Jak to zmienić? Słuchajcie, moi drodzy, zachęcam was do
No i dobra, no. Łapek w górę, a my idziemy grać sobie w gierkę. Wuchang!